Yo, siemanko, witam się z wami w kolejnym podsumowaniu newsów na kanale ITHardware z minionego tygodnia. Może nie jest ich za dużo, ale za to są treściwe, bo między innymi nowe Radeony nadchodzące i to takie naprawdę mocarne. E, e, spółka Samsunga i Intela i tak dalej, i tak dalej. Po kolei do tego dojdziemy. Nvidia wchodząca w rolnictwo, to jest w ogóle mocne. Zaczniemy od darmowego czatu G P T. E, e, Sam Altman z, ten, ten sam Altman z OpenAI rozmawiał z przedstawicielami, czy też właściwie rozmawia z przedstawicielami rządów, a między innymi głównie rządu Wielkiej Brytanii, żeby każdy obywatel U K miał dostęp do wersji Plus czata G P T i miałby za to zapłacić rząd Wielkiej Brytanii. Coś, co kosztowałoby absurdalne dwa miliardy dolarów. Tylko pytanie, czy miesięcznie, czy rocznie, czy dożywotnio? Dożywotnio raczej nie. Biorąc pod uwagę koszty, jakie stoją za utrzymanie infrastruktury, nie byłoby to, stawiam, że rocznie, a w jakiś właśnie, znaczy rocznie mogłoby być, ale nie dożywotnio. Więc ciekawa <laughs> rzecz, jak widać, są to projekty takie już ogólnonarodowe, te, jeżeli chodzi o sztuczną inteligencję, nie tylko w inwestowanie w infrastrukturę, budowanie własnej infrastruktury, ale nawet właśnie budowanie dostępności, chociaż prawdopodobnie zatrzyma się to tylko i wyłącznie na projekcie. Są to zbyt duże pieniądze, no a część osób pewnie by z tego nie skorzystała. Wydaje mi się, że sama darmowa wersja dla wielu, wielu osób może być wystarczająca. Dlaczego od razu udostępniać wszystkim plus? Dałoby to jakiś narodowy skok? Nie wiem, być może jest w tym jakiś pomysł, że wtedy nagle naród zrobiłby się turbo innowacyjny i ludzie zaczęliby jak em, z rękawa po prostu wyrzucać jakieś nowe technologie, patenty i tak dalej. Być może, nie wiem, dajcie znać, co o tym myślicie. Samsung z kolei udoskonalił ogniwo Peltiera i to jest w ogóle ciekawa rzecz pod takim względem bańki komputerowej, w jakiej my jesteśmy, bo jak kojarzycie, ogniwo Peltiera wielokrotnie próbowało być zaadaptowane do lepszego chłodzenia komponentów. E, Samsung oczywiście opracował to do swoich lodówek, no bo <laughs> jest też producentem lodówek, no ale niewątpliwie, że w przyszłości mogłoby być to wykorzystywane do jakiegoś efektywniejszego odprowadzania ciepła w komputerach, stąd też właśnie ten temat mnie ciekawi i nie jest to tylko takie czcze opracowanie lepszego, czy też poprawienie wydajności ogniwa Peltiera, a dostali za to nagrodę. Nagrodę Applied Physics Laboratory R and D sto Awards dwa tysiące dwadzieścia pięć, nazywanej inaczej technologicznymi Oscarami. No więc gdzieś to tam zostało przez branżę docenione, więc widać, że jest efektywne. I to nie jest taka nagroda, wiecie, często nagrody, y, takie jak Nobel są przyznawane za rzeczy abstrakcyjne, które nie do końca wpływają na jakąś rzeczywistość taką codzienną w znaczący sposób, choćby na przykład wykrycie fal grawitacyjnych. Może wpłynie na jakąś rzeczywistość, ale dekady albo setki lat na razie nie wpływa nijak. Z drugiej strony mamy Nobla dla Skłodowskiej, dwa Noble dla Skłodowskiej, z których każde z tych rzeczy bardzo mocno wpływa na rzeczywistość, czy też wpłynęła na rzeczywistość, no i wpływa cały czas. Dobra, idźmy dalej. Nvidia wpływa na rolnictwo. Oj, to jest w ogóle mega ciekawa rzecz. Maszyna składająca się z kilkudziesięciu laserów i kilkuset kart Nvidia jedzie sobie przez pole i laserami pali chwasty. Ot połączenie sztucznej inteligencji, wysokiej mocy obliczeniowej kart graficznych Nvidia i laserów w służbie rolnictwa. Dzięki tej maszynie, która jest oczywiście obrzydliwie droga, można pozbyć się pracy siedemdziesięciu pięciu pracowników dziennie i jednocześnie prowadzić jakby lepsze uprawy, bo eliminujesz te chwasty dużo wcześniej niż nawet ludzie. Ciekawa rzecz, naprawdę, naprawdę ciekawa rzecz, trochę kosmiczna i nawet jestem sobie w stanie wyobrazić, że w przyszłości nie tylko taka maszyna ciągnąca, ciąg-, będąca ciągnięta przez ciągnik czy jakąś maszynę, a jakieś e, roje dronów będą latać nad polami uprawnymi i laserami spalać chwasty. Przyznacie, że całkiem ciekawe. No i Nvidia z tego też tytułu, że dostarcza takie rozwiązania, ale nie tylko, od dziewięciu kwartałów rośnie. Cały czas jest na fali wznoszącej, cały czas jej zyski są absurd, absurdalnie wysokie i nawet prawdopodobnie jakakolwiek polityka Chin z ograniczeniem dostępu do kart graficznych Nvidia nie sprawi, że no te zyski przestaną rosnąć, tylko cały czas Nvidia będzie notować ogromne zyski i ogromne zyski też zanotowała z sektora gamingowego, czyli ze sprzedaży R T X-ów serii pięć tysięcy. Tutaj według tego newsa głównie właśnie za sprawą też kart serii sześćdziesiąt, czyli tych, które są w naszej bańce komputerowej uznawane ra-, raczej jako słaby i nieudany produkt. No ale wiecie, to jest pięć procent społeczeństwa, która o tym wie, cała reszta kupująca komputery po prostu je kupuje, nie bez powodu są to zawsze najpopularniejsze karty te z serii sześćdziesiąt na Steamie, no bo po prostu dużo integratorów komputerów, takich gotowców, które u nas są em, oferowane przez sklepy, ale u nas tak ludzie niechętnie po nie sięgają, jak na przykład na zachodzie. Na zachodzie większość sprzętu sprzedawanego to jest właśnie w gotowych, zintegrowanych zestawach komputerowych, a no u nas cały czas jednak każdy by chciał mieć najlepszą wydajność do jakości i, i jednocześnie zaoszczędzić kilka stów na tym, żeby nikt nam tego nie składał. W związku z tym no, u nas to nie jest tak popularne, na zachodzie bardzo jest, dlatego tam też te karty tak mocno się sprzedają. Znaczy ogólnie te karty w takich zestawach mocno się sprzedają. Nvidia też Pracuje nad nową architekturą Rubin. Oczywiście ona w pierwszej kolejności trafi do kart graficznych napędzających akceleratory A I, właściwie do akceleratorów A I, ciężko nazywać je już kartami graficznymi, ale dla uproszczenia cały czas tak o tym mówimy, a w dalszej kolejności już w roku dwa tysiące dwudziestym siódmym trafi prawdopodobnie do R T X-ów serii sześć tysięcy, ale w przyszłym roku wydaje mi się, że zobaczymy już akceleratory A I na tejże architekturze Rubin. Samsung z kolei Intel zamierzają wejść w spółkę. Samsung teraz już coraz bliżej chce się przytulić do rządu Stanów Zjednoczonych, ogólnie do Stanów Zjednoczonych, żeby nie tylko te korzyści biznesowe, ale też mm, takie y, polityczną, nie, znaczy no, polityczne może nie, ale no, biznesowo-polityczne czerpać, zabezpieczyć się w jakiś sposób. Zabezpieczyli niedawno gigantyczny kontrakt dla Tesli na produkcję ich procesorów na szesnaście miliardów dolarów. Teraz myślą o spółce joint venture z Intelem, bo Intel został dofinansowany i częściowo przejęty przez rząd Stanów Zjednoczonych, więc ten mariaż dawałby Samsungowi nie tylko korzyści w walce z T S M C, które jest absolutnym hegemonem na rynku, ma siedemdziesiąt procent rynku i daleko, daleko w tyle jest Samsung, a potem jeszcze, jeszcze dalej Intel, no ale razem chcą walczyć o pozycję T S M C. W związku z tym, no, mogłoby im się to udać, jeżeli by połączyli siły. Zobaczymy, czy faktycznie tak będzie. Intel z kolei musi walczyć o Foundry, czyli musi walczyć z T S M C, bo między innymi ten, ta umowa z rządem Stanów Zjednoczonych e, to wymaga od nich, że nie mogą się pozbyć działu Foundry. I to jest to, o czym ja wielokrotnie mówiłem na swoim kanale, że no, Stany Zjednoczone, rząd nie pozwoli na sprzedaż czy też na upadek tej części Intela, bo to jest ten ich aset e, zabezpieczeniowy, jeżeli chodzi o technologię, no bo okej, T S M C ma swoje fabryki w Stanach Zjednoczonych, buduje kolejne, Samsung tak samo, ale to nie są firmy made in U S A. U S A jest tylko Intel i tylko Intel jest w stanie zapewnić technologię na takim poziomie litograficzną, żeby być konkurencyjnym dla reszty świata i rząd Stanów Zjednoczonych dlatego nie chce, żeby ta technologia uciekła z rąk właśnie kapitału amerykańskiego i tylko tam pozostała, więc Intel dostał zakaz sprzedaży działu Foundry. No, zobaczymy, co dalej za tym pójdzie, bo też e, dotacje, które dostali od e, rządu Stanów Zjednoczonych, budzą pewne obawy na rynku i tu są aż dwa newsy na ten temat, że inwestorzy są nerwowi, że być może rząd Stanów Zjednoczonych będzie teraz chciał ingerować w te kontrakty Intela, w ich działania na rynku. Znaczy, zastanawiam się, dlaczego inwestorzy Intela się tego obawiają, bo moim zdaniem takie ingerencje byłyby tylko na korzyść dla Intela, na zasadzie, że no nie wiem, administracja e, Trumpa mówiłaby, no wiecie, Dajcie ten kontrakt Intelowi, a jak nie, to będą wyższe cła, podatki i tak dalej. Więc teoretycznie wydaje mi się, że powinno wpływać to korzystnie dla inwestorów Intela. No, dla innych z branży, no może już niekoniecznie, albo też dla inwestorów innych firm, na których będzie wymuszana taka inwestycja właśnie w technologię Intela, e, też niekoniecznie. No tutaj administracja mówi, że nie, że oni nie będą ingerować. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Intel przyznał się do tego i teraz pytanie, moja obawa w tym wszystkim jest taka, że Intel przyznał się do tego, że Arrow Lake, no trochę do dupy jest, w sensie nie wyszedł nam. Ja nie wychodzę z takiego założenia. Ja na przykład jestem zadowolony z przejścia z dwunastej generacji na Series Ultra, ale to jest skok o trzy generacje, ale nawet porównując trzynaście dziewięćset K, który mam w platformie testowej, będzie zmieniany na Ryzena, um, a, i czy czternaście dziewięćset K, no to mi Arrow Lake'i siedzą pod tym względem, że do pracy są mega komfortowe, w sensie świetna wydajność wielordzeniowa, bo tutaj ta ilość rdzeni wzrosła, a jednocześnie są sporo chłodniejsze niż te poprzednie generacje, więc ja tutaj odczułem spory skok, ale zdecydowanie to nie jest to, czego wszyscy oczekiwali, czego nawet ja oczekiwałem, no bo fajnie, żeby był ten mniejszy pobór prądu, fajnie, żeby było chłodniej, <laughs> ale też fajnie, żeby było wydajniej. A tutaj niestety ten ostatni punkt zdecydowanie pod względem głównie jednowątkowym i gamingowym zdecydowanie zawiódł. No i Intel mówi, że przyznajemy się, spieprzyliśmy, ale z drugiej strony wydaje mi się, że to może być taka zagrywka pod zamiecenie całkiem tej podstawki i Arrow Lake'ów na zasadzie dobra, nie wyszło nam, resetujemy, nie będziemy tego wspierać, zaczynamy od nowa, czyli zapewnienia tylko jednej generacji procesorów na podstawkę L G A osiemnaście pięćdziesiąt jeden. No a to by było naprawdę słabe i wydaje mi się, że tak będzie, że jakby to jest nieuniknione, że ta podstawka będzie jedną z najgorszych podstawek w historii Intela. Procesory nieudane, kiepska sprzedaż, totalnie przegrane w, w starcie z A M D, plus na dodatek wycofanie się z niej bardzo szybko, więc dla użytkowników może to być niekonieczne. Znaczy na pewno nie będzie to dobry ruch. Zobaczymy, jak koniec końców cała ta sytuacja się skończy. Koniec końców skończy. No i Intel zamierza właśnie Nova Lake'ami, czyli procesorami, które już gdzieś tam są wysyłane do testów, na podstawkę osiemnaście, nie osiemnaście pięćdziesiąt jeden to jest ta, dziewiętnaście sześćdziesiąt cztery chyba, coś takiego. Takie dziwne są te podstawki, troszeczkę jak jakieś daty. dziewiętnaście pięćdziesiąt cztery, tak. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt cztery, na taką podstawkę wyjdą te procesory, no to i one rzekomo właśnie mają walczyć z A M D. No mamy tutaj dużo lepszy proces technologiczny Intel osiemnaście A. E, pytanie, jak on będzie działał. E, mamy pięćdziesiąt dwa rdzenie w maksymalnej konfiguracji, dużo rdzeni mocnych, bo aż szesnaście.
Zobaczymy już teraz. Nie ma co y, pompować balonika, bo znowu Intel go przebije, na zasadzie wypuści coś, co niekoniecznie będzie dobre, a na dodatek drogie. Ale no miejmy nadzieję, że Intel powróci do tej gry, no bo potrzebujemy jednak konkurencyjności na rynku. A no A M D raczej tej konkurencyjności nie będzie miała z niczyjej innej strony, jak właśnie ze strony Intela, bo Qualcomm jest daleko od osiągnięcia jakiegokolwiek poziomu konkurencyjności dla A M D. Przynajmniej w segmencie, no w segmencie gamingowym to już w ogóle. No Nvidia też na razie falstart zaliczyła, miała mieć procesory w tym roku, a też coś tam się spieprzyło, więc nawet tak bogata i duża firma jak Nvidia, jak widzicie, zalicza wpadkę i te procesory nie wychodzą. No, lepiej, że nie wyszły, niż jakby wyszły do dupy. No ale tutaj, jeżeli chodzi o jakąkolwiek konkurencję dla A M D, no to musi to być Intel. Na razie innej na horyzoncie nie ma. Intel też patentuje super rdzeń, czyli łączenie się dwóch słabszych rdzeni w jeden dużo mocniejszy. No i nie jest to klasyczna odwrotność wielowątkowości, bo tak by to mogło wyglądać, że no, to, czyli to jest taka wielowątkowość, po prostu dzielimy jedno zadanie na dwa rdzenie. No nie, nie. To jest tak, że właśnie wszystkie programy, systemy operacyjne będą widzieć te rdzenie jako jeden, te połączone rdzenie, czyli będzie się to działo niskopoziomowo, w totalnie base kodzie, prawdopodobnie na poziomie M K L I procesora, czyli na totalnie zerowym, nawet na ujemnym poziomie dostępności, więc system będzie to rozpoznawał jako jeden rdzeń. No i właśnie dlatego to trzeba było patentować, bo to nie jest proste software'owe rozwiązanie, które by gdzieś tam dzieliło nam zadanie na wiele wątków, tylko tak naprawdę będzie to rozbijane i liczone sekwencyjnie i potem scalane znowu w jedno. No i takie rzeczy prawdopodobnie wymagają naprawdę skomplikowanych technologii, żeby coś, co dzieje się w ułamkach sekund, nie sprawiało, że będą gdzieś tam jakieś dane niespójne, nie? No bo załóżmy, że liczę kilka procesorów, to tak jakby liczył jeden i gdzieś na jednym proces, na kilka rdzeni, gdzieś na jednym rdzeniu wywala się to wszystko i integralność danych nam jest zupełnie spieprzona. Gdzieś nam się wywala jedno, jedno obliczenie, potem drugie i tak po kolei to wszystko gdzieś nam pada. Czy mi dzwoni właśnie budzik? Drzemka. E, więc no generalnie ciekawe założenie, bo mogłoby to sprawić, że nawet rdzenie performance łączyłyby się w jeszcze mocniejszy rdzeń. Nie mówimy tutaj o wykorzystaniu rdzeni efficiency do tych zastosowań, ale każdego rdzenia. Na razie na tym schemacie tutaj blokowym jest em, tylko i wyłącznie połączenie dwóch rdzeni w tak zwany super rdzeń, ale jak finalnie się to skończy, czy nie będą się łączyć nawet cztery rdzenie i więcej w jakiś naprawdę przepotężny rdzeń, ciężko stwierdzić. Technologia sama w sobie ciekawa, jeżeli by dawała naprawdę wymierne korzyści mocy na jednym rdzeniu, no bo mamy taki pięćdziesięciodwurdzeniowy procesor Nova Lake, z którego tworzy się gigantyczny, przepotężny, nie wiem, ośmiordzeniowy, da się pięćdziesiąt dwa przez osiem podzielić? Ojej, chyba się nie da tak realnie podzielić, bo trzydzieści dwa, czterdzieści osiem, no nie da się, nie da się. Wychodzą jakieś połówkowe liczby albo nieparzyste ilości rdzeni. Tak czy inaczej, no tworzy nam się, nie wiem, z tych pięćdziesięciu dwóch rdzeni osiem naprawdę gigapotężnych rdzeni. Reszta jest na utrzymanie systemu. Nie wiem, tam na przykład bierzemy te trzydzieści sześć rdzeni i czekaj, trzydzieści sześć, trzydzieści dwa rdzenie i tworzymy z nich osiem superpotężnych rdzeni. Nie wiem, tak tylko, tak tylko sobie gdybam. Ciekawa technologia, no ale wiecie, patentowanych technologii. Ja to w ogóle było wczoraj u mnie na kanale, gadałem o tym pół godziny, więc jak chcecie dłużej o moich rozkminach posłuchać, to wbijcie do mnie na kanał. E, patentowanych technologii jest bardzo wiele, a potem niekoniecznie są wykorzystywane, więc pytanie tutaj, czy ta technologia też wyjdzie poza patent, czy tylko zostanie w biurze patentowym i szufladzie Intela. Teraz przechodzimy do procesorów A M D, które płonęły. Głównie na płytach ASRocka, chociaż zdarzały się też inne płyty. Tutaj A M D jakby zrzuca winę w całości na ASRocka, że tam ustawienia BIOSu były nieodpowiednie. Generalnie no zazwyczaj tak to jednak jest. Jak płonęły Ryzeny na procesorach Asusa, też okazywało się, że gdzieś tam auto podkręcanie jest zbyt agresywnie ustawia napięcia i gdzieś tam się to płonie. Jak to finalnie będzie, to pewnie jeszcze wyjdzie albo gdzieś się rozmyje się w tym wszystkim. Na chwilę obecną ASRock wypuścił poprawki do BIOSu, które już to napięcie ustawiają na niższym, stałym poziomie i też podkręcanie ustawiają na określony zakres, a nie na jakiś automat, który właśnie mógłby coś takiego przebijać i e, przekręcać te procesory trochę za dużo, głównie jeżeli chodzi o napięcie i w efekcie je palić. Ciekawą wiadomością jest też to, że A M pięć ma dostać wsparcie też dla Zena siódmego i to jest mega ciekawa wiadomość, też miałem w poprzednim tygodniu cały odcinek na ten temat, bo e, A M pięć miało dostać maksymalnie Zena szóstego, czyli procesory, które wyjdą w przyszłym roku i potem już miała być A M sześć, nowa podstawka na D D R sześć. Ale skoro A M D chce przedłużyć wsparcie na A M pięć do Zena siódmego, to by oznaczało, że D D R sześć zostanie mocno, mocno opóźnione i zostanie wprowadzone gdzieś dopiero w okolicy roku dwa tysiące trzydziestego. No bo w dwa tysiące dwudziestym szóstym Zen sześć, w dwa tysiące dwudziestym ósmym Zen siedem i w dwa tysiące trzydziestym Zen osiem na A M sześć.
No, ciekawe, ciekawy jestem, czym to jest spowodowane. Być może A M D wie o tym, że ceny na przykład D D R sześć będą bardzo, bardzo wysokie, jeszcze wyższe niż były D D R pięć. W związku z tym na chwilę obecną nie opłaca się w to iść. Zobaczymy też, jak odbije się to na rynku, czy w takim razie Intel zdecyduje się w D D R sześć wejść, no bo jak wiemy, ich specyfikacja jest gotowa i w teorii w przyszłym roku mogłyby się już pojawiać procesory na D D R sześć, ale wszystko wskazuje, że jeszcze sobie na to poczekamy. Ale na karty graficzne R D N A pięć nie będziemy musieli tak długo czekać, bo one też pojawią się w przyszłym roku i maksymalna konfiguracja mówi nam o dziewięćdziesięciu sześciu jednostkach C U, co przekładać się ma na dwanaście tysięcy procesorów. Dla porównania R X dziewięćdziesiąt siedemdziesiąt X T ma cztery tysiące z drobnymi tych procesorów, więc mówimy tutaj o trzykrotnej wzroście liczby procesorów graficznych i jednocześnie poprawie architektury i tak dalej, i tak dalej. To świadczy tylko o jednym. A M D znowu zaatakuje flagowy segment rynku i o tym był wczoraj odcinek u mnie na kanale, tak. O tym był wczoraj, a przedwczoraj był o, o tej technologii Intela, chociaż albo na odwrót, albo, e, czekajcie, gdzieś tu miałem chyba swój kanał. Oj, gdzie jest ten mój kanał? A, tu jest mój kanał. Zaraz to sprawdzę. Nie, wczoraj było o technologii Intela, a przedwczoraj było właśnie o tych y, nowych Radeonach y, supermocnych, które nadchodzą w przyszłym, w przyszłym roku? Nie, prawdopodobnie dopiero w dwa tysiące dwudziestym siódmym. Chociaż A M D jak nie będzie wypuszczać żadnych innych Radeonów serii dziewięć tysięcy, to może już w przyszłym roku zaprezentuje nam następną generację, która być może będzie się nazywać albo R D N A pięć, albo U D N A, czyli już taka zmiana tej filozofii e, graficznej, którą do tej pory miało A M D. Ciekawe to jest e, i ciekawy jestem, na czym się finalnie skończy. Natomiast fajne jest to, że A M D nie pozostaje na tym średnim segmencie, jak to miało miejsce w przypadku serii dziewięć tysięcy, a będzie walczyć o te najwydajniejsze pozycje i być może o jakieś te z flagowcem Nvidia zawalczy. Czy ma szansę? Szczerze wątpię. Wydaje mi się, że sytuacja będzie analogiczna jak w przypadku serii siedem tysięcy, wcześniej sześć tysięcy, czyli że będą mieli mocną kartę, ale nie na tyle mocną, żeby można powiedzieć, że jest na równi chociaż z flagówką Intela, czyli na przykład w tym przypadku z sześćdziesiąt dziewięćdziesiąt. Zobaczymy. Fajnie jest to, że po tym jak wprowadzili tak naprawdę bardzo mocno udane serię dziewięć tysięcy, będą chcieli pójść za ciosem i wprowadzić flagowe, mocniejsze karty, bo brakuje w tej generacji trochę brakuje takiej karty, która by rywalizowała na przykład z pięćdziesiąt osiemdziesiąt. Fajnie by było, jakby taka karta była. Dla pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt nie ma co szukać rywala, ta karta i tak jest obrzydliwie droga, E, ale dla takich właśnie ludzi, którzy chcą wydać pięć tysięcy złotych na kartę graficzną, coś jeszcze wydajniejszego niż dziewięćdziesiąt siedemdziesiąt X T byłoby naprawdę fajne. Wydajny ma być też nowy Xbox. Xbox wręcz na poziomie wydajności P C ta. E, karta graficzna w tym nowym Xboxie ma mieć poziom wydajności R T X pięćdziesiąt siedemdziesiąt i wiem, co powiecie, że ej, to, ale to mało, to słabo, przecież jak to wyjdzie, e, za rok czy za dwa lata i będzie miało moc pięćdziesiąt siedemdziesiąt, no tak, ale zazwyczaj te konsole mają jeszcze niższe wydajności, jak wchodzą na rynek, są na poziomie totalnie średniopółkowych kart graficznych sprzed kilku lat, ale ten poziom optymalizacji systemu sprawia, że no, dzięki temu są w stanie osiągać spektakularne, e, osiągi za cenę, w jakiej są oferowane, więc ten nowy Xbox naprawdę może się nieźle prezentować. I powiem Wam szczerze, nie mogę się doczekać. No, gdzieś dwa tysiące dwudziesty szósty dwudziesty siódmy się mają pojawić, więc to nie będą jeszcze aż tak bardzo przestarzałe zestawy, bo jeżeli pojawiłyby się w dwa tysiące dwudziestym szóstym, no to będzie to jeszcze obecnie istniejąca seria pięć tysięcy. sześć tysięcy pojawi się dopiero w dwa tysiące dwudziestym siódmym, więc moim zdaniem całkiem ciekawa rzecz to może być. Em, PlayStation sześć ma powstać w trzech wariantach. Chociaż powiem Wam szczerze, ech, czy aż na tyle się zdecydują? Ma być handheld, ma być na pewno taki flagowy PlayStation sześć i ma być wersja S. E, między dwa-, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć a trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów wyceniana, czyli za tysiąc pięćset do dwóch tysięcy złotych. Czyli Xbox wycofa się z serii S i to jest w ogóle śmieszne jest to nazewnictwo, nie? No bo Xbox miał serię S, która była tym słabszym modelem i teraz, y, S-kę będzie miało PlayStation sześć, która będzie tym słabszym, tańszym modelem. Mega ciekawe zagranie. Zobaczymy, co oni z tym wykombinują. E, Rockstar wydaje trzysta milionów dolarów na wodę w G T A sześć. Stać ich. O, te trzysta milionów to podejrzewam, że im się zwróci w kilka godzin sprzedaży. A co? No i C D Projekt rośnie. E, osiemset osób pracuje już nad nowymi tytułami, więc naprawdę C D Projekt zaczyna wchodzić na pełną w produkcję nowych gier, czyli Wiedźmina cztery i Cyberpunka dwa. Zobaczymy, co im z tego wyjdzie. Oby udane, niezabugowane gry, byłoby wtedy cudownie. Wiedźmin cztery, no, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent dla mnie będzie grą udaną. Nie wiem, co musieliby tam spieprzyć, żeby tą grę spieprzyć. Więc czekamy cierpliwie. Jeszcze tylko kilka lat. A propos Wiedźmina kupiłem, znaczy przyszła mi po dwóch latach bardzo fajna rzecz. O, tam jest. Musiałem się pochwalić, nie? Mogłem u siebie na kanale, a nie na IThardware, ale u siebie na kanale zapomniałem. E, więc na Wiedźmina czekam. A wy? Dajcie znać, czy czekacie. Dzięki wielkie za dzisiaj i widzimy się w przyszłym tygodniu z podsumowania I F Y. Co tam ciekawego na I F ie różni producenci pokazali. Dzięki wielkie i do zobaczenia. Cześć!